Cześć, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Nichi, a to jest kolejny odcinek z Inazuma Eleven Victory Road. Tak jest, jak sam myślałem, może by mi się udało zrobić tak, że w kolejnym odcinku było, byłby mecz z Raimonem, tak mówiłem w poprzednim odcinku, jednakże nie uda nam się to, ponieważ wymogi są strasznie ciekawe, ponieważ trzeba tu zrobić bardzo dużo jednak rzeczy mimo wszystko i właśnie trzeba ustawić... Nie to. Trzeba ustawić... Aha. Dobra. Trzeba ustawić ruch specjalny dla Cade'a, oczywiście dla Alixa już to zrobiłem. I trzeba spełnić takie wymogi odnośnie ataku i obrony. Jak wygląda moja drużynka? Zaraz wam pokażę, kochani. Otóż taka jest formacja. I cóż, nie będzie chyba zaskoczeniem, jeśli powiem, że na razie dla Raiki ustawiłem Royal Shield jako ruch bramkarski. Jeśli się uda, to postawię może jeszcze jeden, ale musimy mieć odpowiedni poziom. Dla Briara, no to koleżka dostał twierdzę i uważam, że to może być całkiem też ciekawe rozwiązanie. Nikas oczywiście, jako że jest na obronie i musi się wykazywać, dałem mu Zigzag Flame.
ねえ、ジグザグフレーム。
Tutaj bez zmian. Oczywiście Cade potrzebuje poziomu, aby mieć swoją podwójną helicę. No trudno. A Alix, proszę ja was, dostał śnieżnego leoparda. No cóż, chciałem jeszcze coś dać temu kolesiowi, skoro on jest w ataku. No chyba, że po prostu wymienię go z kimś innym. Ale dobra, nie o tym dzisiejszy odcinek. Chciałem jeszcze rozegrać jeden treningowy mecz. A dokładnie, dobra, kogo my tu mamy, kochani? Właśnie, już mamy królewskich, możemy ich sobie też załatwiać, w razie czego mamy Alpine właśnie i z nimi będę chciał zagrać, jednakże kogo my tu też jeszcze mamy? Tutaj chyba już raczej będzie wszystko. Tak. No więc co, lecimy. Zobaczymy, co nam da ten mecz i czy będzie jakieś małe wprowadzonko, czy coś, tak jak było wcześniej. Sprawdźmy to. No cóż, kolejny dzień nadchodzimy, oho.
白蓮はフットボールフロンティアの常連校。昔から数々の名勝負を生み出してきて一目置かれている存在です。
でも、なかなか来ませんね。
そうですね。くっそ遅いですね。
O!
ドドン。
ああ、いたいた。もう探したよ、キャプテン。
やべ。
キャプテン？
Kolega chyba nie widzi opaski,
えへへ。
うちのキャプテンがすみません。好きなチームにこっそり混じりに行く困った癖があって。
które lubi.
ええ
なんかいろんなチームの空気感じてみたいですしね。もっとグモラーさんたちのことを感じたいですし、ちょっと本気出して戦っちゃいます。
グモラーって俺たちのこと？
Może być tylko lepiej. <laughs> Może być tylko lepiej. Dobra, czyli dla pewności Rajka mamy tutaj, obronę naszą też. I na razie tylko ono. Kurczę, muszę jakoś polewelować tę drużynkę, bo ta podwójna helisa może być też dobrym ruchem, myślę. Nie bez powodu ją dałem, ponieważ no miałem tylko taki ruch kupiony, nie wiem jakim cudem. Ale dobra. I kogo oni tu mają? Hmm. Może być ciekawie. Nie powiem.
いいよ、任せたよ。
Dobra.
よろしくて。
To nasza szansa, dobra, mamy to. Teraz yy, może tutaj. Teraz on nie ma żadnych ruchów, ale zobaczymy tu właśnie.
これでどうかな。
Jest przepiękny. Lodoblok, rozumiem. No kurczę, fajnie by było, jakby tutaj Briar był wystawiony do przodu, ale dobra, może to zrobię potem. Hmm. Chociaż chyba walnąłem teraz herezję, ponieważ tutaj mógłbyś się sprawdzić bardziej yy, ten zielony wood, drewno. A, offside, kurczę. Dobra. Więc musimy znaleźć po prostu jakiegoś drewnianego gracza.
ここは通さない。
Chociaż wydaje mi się, że tutaj naprawdę ciężko o takich. Ale co ja tam będę narzekał.
こんなところかな。
Aj!
それ。
Dobra. Dobra, ten kufander podajmy tam. Dobra, i teraz... Jeszcze kolega ma trąbę powietrzną, no ciekawe. O nie! <laughs> Nie daje rady. Nie. Dobra. Zigzag Flame! Jest, mamy to. Okej. Dajesz, dajesz, kolego. Ha, dobrze, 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 dobrze. I teraz, dobra. Tak tego nie wygramy, ale... Kurczę, technika mi się ładuje, nie! A, jeszcze zabrakło. O, ma u włos. Nie dosięgnął, dobra, to my dosięgniemy.
ちゃちゃっとね。
Dobra, power block! Dajesz. Nie, nie, nie! Nie Future Eye.
なんだそれ。
Dobra, Jaglak, wierzę w ciebie. Doskonale. Nie no, co to ma znaczyć, że my jeszcze nie mamy bramki? Co jest? Podaj. Świetnie. Jest! Ha! Nareszcie.
いい流れだ。
No i super. Jedno już mamy. Teraz tylko nastrzelać pięćdziesiąt cztery kolejne.
ミキシトラ
Tak jest. Teraz idziemy tam.
ップ
Chainujemy na tu.
なんだよ。やっちゃったな。
No dobra, trochę więcej go obiliśmy. Jest dobrze.
それ。
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 tylko nie mroźny lot. Nie, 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 nie. Nie. O no.
何をしてんの？何をしてんの？
No i cóż, połówka minęła. Dobra, właśnie. O, teraz tak. A dobra, spróbujmy. Łysy ma też... Kurczę, to trochę przearanżówmy naszą... Yy. Dobra, zostawię tak na razie. I będzie super. Myślę, że tak.
来てみなよ。
Aj. Wspaniale.
任せてよ。やろうか。
Teraz zobaczymy, czy nam się chociaż y, troszkę już, y, jakby to ładnie ująć, ta gra na żywioły polepszy.
余裕だね。
Dobra. Y, ten insane strzał.
なんだよ。
Zobaczymy, co się stanie. No ale już trochę tam chyba mi się wydaje, że to współgra żywiołowo. Ta różnica jest mała, więc dobra. Mm. Dobra, udało się. No strzał trochę ma. Czy teraz? Tak, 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 dobra. Idolo.
いい流れだね。
Jest wspaniale.
来てみなよ。
行くぜ。
O kurczę, też ciekawe. Też fajna technika. Nie, nie wyjdzie wam. Nie. Bajo, jajo, bajo, jajo. Bajo, jajo, bajo, jajo. Czyli teraz robimy tak. Yy, kurde, o, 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 o. Szybko tam. I teraz niech będzie Shine Drive. Energia blasku. Let's go. No i taktyczna brameczka numer trzy.
いい流れだね。
Świetnie. Zobaczymy, co dalej wykrzeszemy z tego meczu.
来てみなよ。
Mam nadzieję, że jednak trochę się tutaj uda. Dobra. Wygrana jest w pojedynku.
ここは通さないよ。
Nie no, mojemu kochanemu będziesz piłkę odbierał. Sfelu jeden z drugim. Co to ma być? Dobra. Dobra, no to piłka taktycznie do łysego. Niech zrobi nam kung fu główkę. Okay.
甘かったな。
Dobra. Zigzag Flame! Super. Boost piętnaście. Lecimy. Chociaż w sumie dają go tak <laughs> na dwadzieścia, na dziesięć minut meczu. No dobra, trudno, już tam się mówi, kochani. Mixer Max nam się ładuje, dobra, podajmy tam. Strzał też nam się ładuje, więc dobra.
来なさい。
任せてよ。
Ej, jeszcze jednak brakowało trochę, kochani.
ここは通さないよ。
No dobra, to co? Ostatni tutaj power block i zobaczymy.
これでどうかな。
No i jednak mecz się zakończył. No ale cóż, przynajmniej nas się cieszą, więc jest gites. Świetnie, trzy zero. Dobra, kto nam tu awansował? Nie, Cade jeszcze nie. A, Raika. Dobra, może być. No i cóż.
ド、ドドンパリーン。
いやー、やっぱりお強いですね、グモラーさん。
そこを無視しない。
もう、挨拶して帰ろうよ。キャプテンもグモラーさんの空気を感じて満足したでしょ？
うん、グモラーさんたちの空気は前から知ってたような、それでいて真新しいような。うむ、もっと分析が必要ですね。ってなわけで、もっともっと混ざらせてください。
お世話かけます。またお願いしますね。
あ、あれ。
Ciekawa drużyna.
えー、なんか濃いチームだったな。
だけど、ライモン戦の前に白蓮と対戦できたことは南雲原にとって大きな価値がある。
確かにライモンはこのチームを倒したんだよね。
ライモンに敗退したとしても、白蓮はその稀有な個性からくる独特の強さを持っていました。な
Hmm. No więc widzicie, kochani. Jest... Jest jak jest trochę, nie? Teraz mnie tylko ciekawi spojrzeć yy, na mapę. O.
Dobra, słuchajcie, zanim skończę ten odcinek, bo jednak nie ukrywajmy, trochę on krótko trwa chyba, to chciałbym zrobić, poszukać jakiegoś małego questa, jeśli tutaj się tylko da. O, dobra, znaleźliśmy coś tutaj, zobaczymy.
お、南雲原の笹波くん。取材させてくださいよ。
今はちょっと。
ええ、記者となってさんじゅうねん。一度だって嘘の記事を書いたことがない安心と信頼の記者。そんな私の取材を、ま、
No i widzicie, expa czterysta nawet. No to cóż, spróbujmy.
ええ、お断りします。
仕方ないですね。じゃあ南雲原に行ってきますよ。
あの人の取材を受けた人の、え、あることないこと、でたらめな記事を書かれたらしいぜ。
Oho.
確かに。何をしでかすかわからない顔をしてた。僕たちも南雲原に向かおう。
Zrobiło się ciekawie. No to cóż, kochani, będziemy szli powoli, żeby tutaj iść do South Cirrus, więc dobra. Oki. Leci samolocik. Tak jest, zgadza się. Pr, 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 pr. Okej, czyli teraz zróbmy w sumie taki tu i tutaj mieliśmy iść. O! Ideolo! Chodzimy!
い、いたー！本当に喫茶店で記事をまとめてる。
え？君たち、なぜここに？
勝手に記事を書かれると困るので、ついてきたんです。書いてる記事の内容を見せてください。
<laughs> それはちょっと。うわ
なになに、南雲原はサッカーを重視した学校。あらゆることがサッカーで成り立っており、今年は南雲原優勝で間違いなし。なんだこれ。
こういう嘘を書かれると、うちのサッカー部が批判される可能性もあります。やめてもらえませんか。
え、それは困りますよ。
もしかしてあなたは、あの時の。
え？
僕はバスケをやっていて、若い頃、あなたからも取材を受けたんです。
Za to uwielbiam te questy poboczne, że czasami taki mały kawałek loru jest.
だけどあ なたは僕がやっている練習方法とは全く違うことを面白おかしく記事にした。そのせいで僕は世間から変人呼ばわりされました。
やっぱり、やばい記者じゃん。
でも僕はあなたの記事をしっかり読みました。そしてあなたが書いた練習方法は優れた内容だと頭で直感しました。そして自分で実際にやってみたんです。
ええ、でたらめな内容なのに？
見違えるような効果を感じました。おかげで試合には万全な状態で挑むことができて、大会にも優勝しました。
Wow.
そして今はプロの選手として活動しています。
No widzicie.
だからずっとあなたにお礼が言いたかったんです。ありがとうございました。
え、私にかかればこのくらいお茶の子さいさいですよ。 <laughs>
もしかしてこの人って、書いたことが現実になるっていうドリームライターなのか？
そんなわけないよ。偶然だよ。
そうだよな。じゃあ、南雲原の記事取り下げてもらおうか。
いや、今回は記事にしてもらおう。
<laughs> Ojejku, no. Widzicie, kochani, tak to, to też bywa. Czy mamy quest? Jest! I teraz do midfieldera będą idealne, kochani.
No więc dobrze, sprawdźmy. Tak, co jest w tej kategorii? Tak, napastnik i midfielder. Czyli może tak jak Lakowi, kochani, damy mm, equipment. I on ma to. Ale chciałbym mu dać, teraz gdzie to było? O. Tutaj. Chociaż w sumie nie. Zamienię mu to na to i damy bardziej to jej. Z takiego względu, że w sumie Intelligence idzie też na defa, prawda? Więc no cóż, może nam się przyda bardziej dla Starly, a nie dla Jaglaka, który jest tutaj no trochę jednak ofensowych rzeczy nam robi, kochani, więc tak. O cóż, wszystko wyjdzie w pranie tak naprawdę. Zobaczymy, co tak naprawdę niedługo będziemy mogli w tym meczu zrobić. Ja was, kochani, zostawiam na dzisiaj. Mam nadzieję, że super się bawiliście podczas tego odcinka, mimo że on był taki bardziej poboczny. A teraz pozostaje mi się tylko pożegnać. Pa, patki!